Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym już chyba 14. odcinku z gry Mount & Blade. Witam was dzisiaj w tym odcinku, będziemy nadrabiać to, co nam się niestety stało w poprzednim odcinku, czyli zginęliśmy, więc trzeba odrobić. Po pierwsze właśnie wbiję tutaj do tego miasta, żeby sprawdzić, co ja robię. Nie, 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 ja tu nie chcę czekać, co ja robię. Omega. A nie, bo ja szacowałem. Ha, szacowałem miejscowe ceny. Nie chciałem tego robić. Dobra, ja tutaj nie mam co sprzedawać, więc idziemy zapolować na jakieś wioski. Swoją drogą, ktoś tam mi napisał, żebym grał na realistycznym zapisie gry, czyli albo mniej wczytywał grę po przegranej. Ale wiecie co? Po trzech pierwszych odcinkach, gdzie ciągle przegrywałem i cały czas szukałem nowej armii, pomyślałem, że to jest bez sensu. Ale jest możliwość, żebym zaczął normalnie grać tak, jak się powinno, czyli nie wczytywał co 5-10 minut, tylko grał naprawdę tak normalnie, błąd to błąd, trudno, ciśniemy dalej, odrobimy się i tak dalej. Więc tak, pytanie jest do was, jak mam grać? Czy tak jak właśnie powiedziałem, czy tak jak grałem do tej pory, czyli coś mi nie wyjdzie, w takim razie okej, cofamy grę. Dobra, wbijamy, podbijemy to, podejmij wrogie działania. Oczywiście plądrujemy wioskę, palimy ją, co się będziemy pierdzielić. Trzeba zarobić teraz pieniądze. Swoją drogą, nie włączę teraz swojej postaci, nie włączę. Czy ja już kupiłem tego konia? Założyłem go? Założyłem konia. Tyle pamiętam, że miałem to zrobić, ale czy ja wiem, czy ja to... Wow, dużo, dużo. Dużo pieniądzów z tego będzie, z tego co widzę. Dużo pieniądzów z tego będzie. Zabraknie nam miejsca? Oczywiście, że nam zabrakło miejsca. Nie, na szczęście niedużo. Pachnący przedmiot wołowina. Ho, ho, ho! No z tego co widzę, to za dużo tutaj nie ma. Takiego, wiecie. A, nie sprawdziłem. Koń. A, nie to. Urrr. Gubię się. Wybaczcie. Teraz tutaj wszystkich update'nę. Właściwie no to awansuję, ale... Lancier oczywiście. Jeździec, jeździec. Jeździec, jeździec, jeździec. No widzę, że całkiem sporo. Co ja po jakiejś walce tego nie zrobiłem? Czy o co chodzi? Że teraz mam aż tyle. Nieważne. Teraz będziemy się kierować znowu do Jelkali, żeby posprzedawać nasze łupy, a ja w tym czasie zrobię inwentarz. I tak, mam założonego konia, no to tyle dobrego. Trochę jedziemy wolniej, no nawet sporo wolniej, chociaż teraz jest noc, to jednak aż tak tego nie widać, ale jedziemy jednak sporo wolniej niż jeździliśmy wcześniej. No ale trudno, trzeba płacić, mam przynajmniej fajnego konia. Chciałem was też poinformować, że ten odcinek będzie troszeczkę krótszy, ponieważ mam dość mało czasu, mam półtorej godziny na zrenderowanie tego filmiku, nagranie go, jeszcze wrzucenie na YouTube'a, więc no jest tak sobie. W każdym razie nie będę już pitolił o czymś takim. Idziemy do Jelkali, nie wiem, powinienem jakoś ogarnąć jeszcze co najmniej 10 jednostek, znaczy co najmniej 10, no 10 jednostek, bo mam maksymalnie 75 w armii, a mam 65, to co mam być osłabiony jakiś bez sensu.
Dobra, to się pierdzielnie. Tu rybki. Nie mam rybek? Mam rybki, pewno, że mam rybki. To się jeszcze sprzeda. Wszystko będę... Tutaj plus 7 morale. To ma też plus 7, tylko że nie jest pachnące, a to jest pachnące, więc to nie ma znaczenia. To posprzedaję. Popatrzmy, może mniej kapuchy, damy sera. No i chyba tyle. Teraz bym odebrał część tych rzeczy najcenniejszych, oczywiście pewnie aksamit. Jeszcze mi się nie wypłacisz? Jeszcze to. O, dobra. W takim razie zbroję. Tutaj ze zbroi się najwięcej. O, ale zajebiste te. Kurde, kupiłbym je, ale 30 tysięcy, no to jednak mnie nie stać. Szkoda, bo naprawdę zajebista zbroja, naprawdę. Przekozacka, bym chodził se w takiej. Ale no cóż, takie życie. A nie, otrzymam kurde 2000. O, 53, 17, 55, 17, ale to jest lepsze, dlatego że są te moje barwy. No ale cóż, no nie będę się aż tak osłabiał. Zresztą i tak mnie chyba raczej nie stać na to, więc już tam. Więc już tam trudno. Dawaj mi jeszcze mąkę, nie wiem. Jeszcze wypłacisz? Jeszcze nie. Ech, koń mi. O tak, przecież mogłem od razu iść do koni, przecież od niego kupiłem konia, to wiadomo, że on teraz ma dużo pieniędzy. No tak, nigdy o tym nie myślę, ale dobra. Teraz wypadałoby właśnie podlecieć tam, jak żeśmy robili to pod koniec poprzedniego odcinka. Lecimy tam sobie do naszych Kyrgitów i zbieramy w takim razie jednostki. Co on tak dziwnie jedzie? Jakoś tak dziwnie, ale dobra. Dam mu wolną rękę, niech se jedzie jak chce. Ważne, żeby dojechał do celu. Nie ma znaczenia jakimi drogami, przynajmniej dla mnie nie ma takiego znaczenia, ale... Cóż. No i co, jedziemy. No trudno mi teraz komentować w takiej sytuacji, jak jedziemy po prostu, no. Ale co, jedziemy tutaj, zastanawiamy się nad refleksje życiowe w ogóle można. O nie, nie chciałem do centrum wioski, a chcę werbować. Ha, dzięki, dzięki, fajnie, tyle jechałem, a tutaj żadnego ochotnika do mojej wioski. Naprawdę, ja tu potrzebuję tylko 10 ludzi, no to nie jest jakoś wybitnie dużo, żebym nie mógł znaleźć. No wiem, że to dopiero jedna wioska, no ale... I tak już się zdenerwowałem, bo tyle do niej jechałem, a tutaj się okazuje, że nic. Jeśli tutaj nie będzie, to wyłączam tę grę, nie nagrywam tego odcinka. I... Chwila prawdy, chwila prawdy. No mają szczęście, mają szczęście. Bo już byłem gotowy wyłączać komputer, tak po prostu przyciskiem. Już byłem gotowy. Adakulun.
Idziemy tam, nie wiem, no w sumie mogłem polecieć bardziej tu i tu, ale dobra, już kij z tym w dupę. Podlecimy sobie tu i tam, i tam, i tam i okrążymy te góry i wrócimy z drugiej strony. Tam podbijemy może jakieś miasto Swadiańczyków, czy coś w tym stylu, nie wiem. Coś jeszcze, kurna mać, no. Tyle jechałem. Ech. Czy ja tutaj nie byłem, tak szczerze mówiąc? Bo ja już nie pamiętam, w którym momencie mnie wywaliło. Konia mam założonego, więc w sumie nie było to chyba aż tak późno. No nie wiem. Nie wiem, wiem, że niedługo będziemy już kończyć, a nie, w sumie jeszcze nie. Sorry. Się pośpieszyłem, myślałem, że dłużej już nagrywam, a tu się okazuje, że jednak nie. Ten odcinek będzie troszeczkę nudniejszy. No kurna mać, no chyba ich zabiję. Ech, ten odcinek chyba będzie troszeczkę nudniejszy z tego względu, że no... Z tego względu, że raczej walczyć nie będziemy, no może ewentualnie tutaj coś... Ale chyba jeszcze nie jestem gotowy na te miasta. Przydałby się jakiś ich nowy zamek. A gdzie oni tutaj mają zamek, szczerze mówiąc? Już nigdzie nie mają zamków. Wszystkie zamki zostały przejęte. Jeszcze w takim razie mogę zaatakować, no aha, no nie mam wojny z Nordami. Nie mam wojny z Nordami, no to zaraz będę miał. 4, 4, 5, 0, no. Tim, dy, dy, dym. Teraz tracę połowę tych wojsk, które zebrałem teraz, a nawet jeszcze więcej, ale spoko. Dawaj wszystkie kosztowności złotych, czy to oczywiście, że was okradam. Dawaj pieniądze! Tak naprawdę to nie chcę was okraść, tylko chodzi mi... Znaczy, nie pogardzę pieniędzmi, ale generalnie chodzi mi o stosunki negatywne z Nordami, żebym mógł atakować ich miasto. Bo to się przyda. Dym, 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 dym. W ogóle to taka kawaleria, znaczy właśnie ta. Zgubiłem słowo teraz, cholera jasna. Jak się nazywają ci właśnie, co tak jeżdżą? To jest... O, ja pierniczę. No tak, taki handlowy coś, nieważne, to zgubiłem słowo. W każdym razie wiadomo, o co chodzi. Ci, co oni tutaj jeżdżą, no to właśnie to jest chyba jedyna kawaleria w ogóle tych. W ogóle Nordów, więc to jest takie dość... O! Nie, nie ma, nie strzelisz we mnie, skurczybyku. Yeah! Gdzie, co, gdzie, jak jeszcze? O, a tu się wpieprzę, no dawaj. <laughs> Tylko na nich wjeżdżam, no. Oż ty lamusie. O, ale dostał w ryj. Zabić cię? Nara. Strażnik karawany, karawana. Dokładnie tak chodziło mi o karawanę. Czy tam nie ma już żadnych innych żołnierzy Nordów? Jeszcze tak wiecie, sprawdzę na wszelki wypadek, bo dobrze by było, żebym ja ich ubił, ale z tego co widzę nie będę musiał. Tam chyba podjechali pod granicę aż, bo widzę, że się zatrzymali. Albo po prostu się zespałniły nowe jednostki i stąd się taki tłok wziął.
A szczerze mówiąc, patrzcie, rozmiar bitwy, aha, rozmiar bitwy mam tutaj ten, okej. Mam wszystko na łatwo, to jest w sumie dość słabe, ale ja nie umiem za bardzo grać w tę grę, więc będę grał tak jak jest. Przynajmniej przyznaję się do tego, że mam wszystko na łatwo. O, wygraliśmy. I teraz mnie interesuje, jakie są straty. Straty 3. 3 tylko straciliśmy, no to bez problemu, spoko. Takie coś mogę przeżyć. Tutaj właśnie troszkę już jeszcze właśnie zgarniemy łupów, więc zawsze coś. Co my tutaj mamy? A słabe. Lecimy w takim razie, niektórzy żołnierze są gotowi do awansu. Tutaj już chyba byłem po jednostki, tak mi się wydaje, tak, byłem dosłownie przed chwilą. Więc na razie nawet nie mogę spróbować się z nimi wziąć kogokolwiek do swojej armii. Nie wiem, ile czasu musi minąć, szczerze mówiąc, żebym mógł wziąć kogoś do swojej armii, ale chyba jeden dzień? Nie wiem, czy jeden dzień, czy więcej. Trudno mi powiedzieć, szczerze mówiąc. A dobra, pojadę już tam, najwyżej nie będę miał pełnego... Oj, nie to. Kontrol spacja, tak? Tak, wtedy jest szybciej, dobra. To jest jedna rada z waszych, tylko że no niestety, tak jak już kiedyś mówiłem w innych odcinkach, że no niestety nie przyspiesza mi to czasu podróży, tylko po prostu czas jako czas. Dobra, tutaj mam mieć 5. Cholera, żaden! O, dobra, tutaj mam jeszcze jedną wioskę, najwyżej trudno, nie będę miał, będę miał 70. Zawsze 5 więcej, lepiej tak niż nic. I będę mógł tutaj, o jaka zajebista karawa, a nie 34, już mi się wydawało, że 4, już myślałem, że wiecie. Ha, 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 ha. Dobra, będziemy mogli się udać na ten zamek jeszcze chyba w tym odcinku. Z tego co widzę, no to tak średnio. No ale dobra. Dostałem kolejnego maila. Zajebiste. Muszę w ogóle, teraz dobiło mi ponad 250 widzów. I... Ha, nie mogę. Podejmij wrogi działania? Toż to moja wioska jest. No dobra. W takim razie lecimy tutaj, zapiszemy oczywiście grę, no bo... O, 11, może mi się uda go złapać. 6, 1, 4, 9, no to nie ma szans. Co tu się dzieje? O! O, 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 a nie, bo to Rodoce, a nie ja. No to kij z tym w dupę. Nie jestem pewien, jakiego specjala zrobić na 250 widzów. Ale trudno. Dobra, w takim razie kierujemy się na ten zamek i tutaj jest moje pytanie. Ja zapiszę grę przed walką z zamkiem i zapiszę... A nie, nie będę mógł zapisać na innym slocie. No to dupa. No to najwyżej jeśli przegram, to zrobimy tak, że podejdę do tej walki jeszcze raz w następnym odcinku. Jeśli przegram, to już nie wczytam, więc powiedzcie mi... O cholera, nie. Oni mi to wszystko zepsują. Zapiszmy.
No tak, oni mnie gonią już. Ja tutaj nie chcę na razie z nimi walczyć. Taka prawda, więc pójdziemy sobie może... Tutaj trwa oblężenie. To jest ciekawe. Czyżby moi to robili? Powiedzcie, że to moi robią. Tak, to moi robią. Zajebiście, to ja się tutaj dołączam. W sumie, jolo, spróbujemy się przedostać na... Judę? Lul. Ja coś źle usłyszałem, czy on mnie nazwał Żydem, ale w sumie... Nie no, ja jako Kergit, ale w sumie nie jestem Kergitem pochodzenia kergickiego, więc... I wie, to nie ma czegoś takiego jak Żyd w tej grze, więc... Cholera no! Kij ci w dupę. No i gówno, przegram, przegram, przegram! No i gówno. No i gówno. <laughs> Tak, chcę się poddać, ale... Swoją drogą wyjdziemy bez zapisu, tak jak mówiłem. I powiedzcie mi tak. Czy ja w następnym odcinku mam już grać tak, że zawsze zapisuję, jak przegram, to przegram? Czy tak jak właśnie teraz sobie wyszedłem i kij z tym w dupę, żeby nie robić całej armii od nowa, no bo to jest jednak dość męczące. Ewentualnie jeszcze mogę zrobić tak, że poza wizją będę chodził, zbierał te wojska, ale szczerze mówiąc nie byłbym zadowolony z tego pomysłu. Ale jeśli dużo, dużo osób tak zagłosuje, znaczy tak powie, to tak zrobię. I właśnie, jeśli nie będzie jakiejś wielkiej ilości komentarzy, powiedzmy trafią się dwa, to zrobię ankietę i zobaczymy wtedy. Mam nadzieję, że wtedy będzie jakoś więcej głosów, bo wejść w ankietę, kliknąć jest łatwiej niż napisać komentarz, chociaż w sumie i to, i to jest proste, no ale co ja się będę... Strasznie dziwny jest ten odcinek, taki chaotyczny, krótki, w ogóle przepraszam was za to wszystko, ale mam nadzieję, że i tak wam się podobało. Zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz dawania ocen i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema! Ah, mocne! <laughs> Siema.